Witam Cię bardzo serdecznie. Większość z Was zna mnie zapewne z Instagrama, gdzie regularnie prowadziłam wyzwanie kreatywne pod tytułem Codziennie Kreatywnie. Powstało już kilkanaście edycji tego wyzwania. Uczyliśmy się różnych technik, pokazywałam Wam przy, przy użyciu krótkich tutoriali, jak pisać poszczególne litery albo jak zastosować poszczególne techniki. I to wyzwanie już, tak jak wspomniałam, było kilkanaście razy i jeżeli się robi ciągle tak samo, tą samą rzecz, no to po pewnym czasie traci się troszkę entuzjazm i w ogóle um, zapał i energię do tego zadania, dlatego trzeba robić nowe rzeczy i albo robić coś, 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 coś sam, takiego samego, ale w inny sposób. E, dlatego też zmieniłam troszeczkę platformę komunikacji z Wami, nie jestem teraz tak dużo na Instagramie, ale postanowiłam troszeczkę spróbować na Facebooku. E, I um, nie chcę po powtarzać tych, tych, tych moich wyzwań, bo, bo większość z Was myślę, że je zna. Jest też kilka innych wyzwań, które też cyklicznie się pojawiają, zagranicznych, jak, jak również polskich. Ale postanowiłam, że chciałabym zreaktywować moje takie stare zadanie. Um, kiedy to byłam dosyć na początku mojej przygody z letteringiem, to był, ja jakoś zaczęłam w dwa tysiące siedemnastym. I tutaj w dwa tysiące osiemnastym zaczęłam sobie tworzyć taką biblioteczkę liter i co jakiś czas po prostu pisałam sobie litery w kilkanaście różnych sposobów. To było akurat dwadzieścia sposobów i tak to leciałam po kolei, ale jak można, można przypuszczać, osoba początkująca za bardzo jeszcze tak nie ma pomysłu, jak to wszystko napisać i mi troszeczkę mozolnie to szło. Byłam, podeszłam do zadania dosyć ambitnie, chciałam cały alfabet napisać i doszłam, myślałam, że dalej doszłam, ale ja doszłam tylko do litery G, tak, tutaj i już później przestałam. I tak właśnie um, reasumując te wszystkie moje poczynania tutaj w, w obrębie hand letteringu, właśnie tak pomyślałam, że fajnie by było to znowu zreaktywować i może dokończyć to zadanie, które rozpoczęłam, a nie skończyłam i być może właśnie je zrobić wspólnie z Wami. Może też ktoś ma ochotę stworzyć taką biblioteczkę literek. I teraz tak, ja, nie, ja miałam tutaj taki zeszyt, to jest zwykły Leuchtturm, czyli, yy, czyli, yy, czyli notatnik w kropki. I, yy, i na każdej stronie po prostu miałam jedną literę i zaczęłam alfabet od litery A. Te osoby, które mnie znają z Instagrama już albo czytały kilka wpisów blogowych, ja często mówiłam, że jeżeli zaczynamy naukę brush letteringu, zwłaszcza brush letteringu, to warto jest, aby nie zaczynać od litery A, bo to jest dosyć trudna litera. Tutaj mamy, tutaj mamy taki ruch okrężny, koło i, i ta litera jest stosunkowo trudna, na przykład litera L L, bądź K, bądź M, bądź N. To są tylko zwykłe laseczki, które są ze sobą połączone, natomiast ta litera jest dosyć trudna. I właśnie pomyślałam, żeby zrobić tą, tą zabawę, tą formę nau- nauki, którą tutaj razem z Wami przeprowadzę, właśnie w ten sposób, że nie będziemy zaczynać od litery A. Ja sobie wezmę teraz nowy notatnik. Już sobie przygotowałam, polecam Wam też właśnie jakiś notatnik, w którym może bujo prowadzicie i przeznaczyć na to, nie wiem, trzydzieści stron, bo alfabet chyba ma tyle, tyle stron. Ja sobie tutaj na stronie piątej chyba zaczęłam, tak, to jest strona piąta. I po prostu już sobie wypisałam ołówkiem cały alfabet od A do Z. Ym. I teraz zacznę z Wami od tych takich najłatwiejszych liter, czyli na przykład najłatwiejszą literą jest litera L, bo to jest zwykła, zwykła kreseczka, która idzie w dół i ją można po prostu w kilka sposobów napisać. Ja będę to pisała, tak, będę się starała raz na tydzień opublikować taką właśnie tabelkę z takim alfabetem, nie z alfabetem, tylko z jedną literą, która, którą napiszę na kilkanaście sposobów. Możecie też na grupie publikować swoje prace, co Wy wymyśliłyście, jeżeli macie ochotę, tutaj nawet nie doszłam do L, A, B, C, D, E, F, G, H, A, L było jeszcze później. Um, Wy też możecie na grupie tutaj Mar-Art Lettering opublikować swoje propozycje liter, jeżeli macie pomysły na jakieś litery. Myślę, że to jest fajna forma um, pobudzenia trochę wyobraźni, może znalezienia swojego stylu, bo um, czasami są takie proste rozwiązania, na które może od razu nie wpadniemy, ale właśnie um, szukając nowych liter, nowych propozycji, wpadniemy na coś nowego. Um, tak wygląda, tak wyglądam, wyglądają moje stare litery. Myślę, że zrobię to bardzo podobnie, to będzie dwadzieścia liter, czyli około tak dziesięć będzie dużych, pisanych du- dużą czcionką i dziesięć małą. Myślę, że to jest bardzo fajna zabawa. I teraz jeszcze wskazówka dla osób, które może w ogóle są zupełnie początkującymi osobami, chciałyby zacząć, ale nie mają jeszcze pomysłów, jak to, jak to wszystko zrobić. Um, na moim blogu, na mój blog się nazywa blog, na stronie internetowej znajdziecie w w w kropka blog kropka mar minus art kropka org. Jeżeli tutaj wejdziecie w zakładkę blog, to tutaj na, w tych starszych postach, jeden ze starszych postów, tutaj on się znajduje, to jest ten post pod tytułem Darmowy przewodnik do brush letteringu, rozgrzewka alfabet. To jest taki podstawowy alfabet szkolny. Podstawowy alfabet szkolny. Tam właśnie jest jedna strona z takimi podstawowymi ruchami, tutaj widać z tymi ślaczkami, jak sobie wyćwiczyć właśnie rękę, czyli pis-, jak pisać linię cienką, linię grubą. Tutaj już nie będę tego otwierać, ale tak to, tak to wygląda, czyli jest naprawdę taki podstawowy alfabet i tutaj można sobie wyrobić właśnie mm, ten ruch grubej i cienkiej linii. I tu też są zaznaczone miejsca, gdzie zaczynamy, yy, gdzie jest pierwszy ruch, gdzie jest drugi ruch i tutaj to, yy, ten szablon możecie sobie po prostu ściągnąć. Tutaj na dole jest link. Tutaj, o właśnie, tutaj wystarczy kliknąć tutaj w ten czerwony odnośnik i można pobrać sobie, to jest, nie wiem ile tam, pięć, sześć stron. Jest krótki wstęp na temat brush letteringu, jakimi materiałami można pisać, jakich brush penów można używać. Ja tam polecam dwa. I to jest ten pierwszy alfabet. Dodatkowo, jeżeli wejdziecie w mój sklep, tutaj na, na, na moim blogu, to tam jest jeszcze drugi bezpłatny, bezpłatny alfabet. On już jest troszeczkę trudniejszy niż ten pierwszy, który Wam tutaj pokazałam. Tamten to już jest zupełnie taki począt- dla osób zupełnie początkujących, które, które nigdy nie miały styczności z brush letteringiem. A tutaj ten w sklepie, on już jest troszeczkę bardziej, bym powiedziała, dla zaawansowanych. Tutaj jest przykładowa praca, przykładowe wyrazy. Ale tutaj widzicie, to już jest taki troszeczkę, no dla osób bardziej takich już bym powiedziała zaawansowanych, które już troszkę pisały, tak, bo już te litery są już takie bardziej, one już nie są takie jak, jak zwykłe pismo szkolne, dlatego dla osób początkujących może najpierw z tamtym radziłabym zacząć, a później dopiero z tym. Ale jeżeli ktoś już troszeczkę pisał, ma już wprawę z podstawowym, z podstawowym alfabetem, no to ten będzie też, to, to wtedy po, zachęcam, aby pobrać sobie ten bezpłatny drugi alfabet. I jeszcze trzecia forma, jeżeli zapiszecie się na mój newsletter, to otrzymujecie hasło do zakładki Freebies i tutaj w zakładce Freebies też są alfabety. Tutaj jest na przykład alfabet do Faux kaligrafii, czyli oszukanej kaligrafii. Tutaj jest bounce lettering, trosze, troszkę o skaczących literkach, fikuśne literki. Tutaj jak napisać literę R, tam pokazuję trzy sposoby, więc troszeczkę tego jest. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma zielonego pojęcia, jak się za to zabrać, a chciałby, może było takie postanowienie noworoczne, <laughs> albo, albo chęć nauczenia się brush letteringu, albo ładnego sposobu pisania, takiego ozdobnego pisania. Więc tutaj troszeczkę inspiracji znajdziecie na moim blogu. Tutaj jeszcze raz powtórzę, jak to się nazywa. To jest w w w kropka blog kropka mar minus art kropka org. I tutaj możecie właśnie albo z bloga, albo ze sklepu ten bezpłatny przewodnik, bądź też w freebiesach znajdziecie też kilka, kilka alfabetów albo przykładów, przykładów różnych grafik. Dobrze. Mam nadzieję, że tutaj teraz włączę światło. Mam nadzieję, że macie ochotę przyłączyć się właśnie do nauki, do inspiracji. Ja mam tutaj fanpage, na którym jest sporo osób, ta aktywność jest taka średnia. Później mam jeszcze grupę, która jest właśnie do tego fanpage'a, tam jest tylko chyba jedna czwarta Was z fanpage'a.
Jednak na grupie macie możliwość dodawania swoich postów. Na fanpage'u nie macie takiej możliwości, możecie tylko komentować moje, moje filmy, no i wtedy te wasze posty są niewidoczne. Jeżeli ktoś wrzuci jakieś tam zdjęcie, no to inne osoby tego nie widzą, a na grupie, jeżeli coś opublikujecie, no to wtedy wszyscy to widzą, więc myślę, że tą zabawę przeniesiemy na grupę, bo też myślę, że to jest dla Was bardziej komfortowe, jeżeli będziecie coś publikować, a nie chcecie, żeby Wasi znajomi widzieli, co Wy tam robicie. No nie wszystko, nie wszystko wszyscy muszą widzieć, co my tam robimy sobie w internecie czy na Facebooku. Dlatego myślę, że tą zabawę przeniesiemy na grupę, żeby to było właśnie możliwość wstawiania swoich postów, żebyście wrzucały swoje litery, może zadawały pytania, będziemy się wspólnie inspirować, a na fanpage'u tak, takie główne będą ogłoszenia parafialne, abym mogła dotrzeć do większej, do większej ilości osób, bo na grupie, tak jak wspomniałam, jest Was tylko jedna czwarta z tych osób, które, które śledzą mój fanpage. Dobrze, to na tyle. Mam nadzieję, że jesteście zainteresowane taką wspólną zabawą, nauką. Jedno z drugim połączone, jedno drugiego nie wyklucza. Myślę, że nauczymy się czegoś, czegoś wspólnie od siebie nawzajem. No, tak jak tutaj widzicie, skończy-, przygotowałam sobie, a później już widziałam, że już tego nie robię i tak zaprzestałam. To musiał, to musiały być początki dwa tysiące osiemnastego roku. Ja później tutaj bujo prowadziłam też w tym zeszycie. Później już było bujo i też takie różne letteringi tutaj sobie robiłam. I to jest bardzo fajna taka, taki, taki powrót do przeszłości. Jak przeglądam moje starsze prace, to wtedy widzę, jak, jak dużo się zmieniło od tamtej pory, jak zaczęłam, bo, no bo na początku nie było to takie ładne. No, to już był, był taki etap, kiedy już, już coś umiałam, ale od tamtej pory widzę, ile się zmieniło i to też jest takie motywujące, że człowiek jednak się rozwija i jeżeli się regularnie coś ćwiczy, to, to jest coraz lepiej. No tutaj jakieś stare hasła, to był siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, czyli dokładnie rok temu, tak pisałam jeszcze. Tutaj akurat jest notatka wizualna, też um, był Międzynarodowy Dzień Sketchnotek. Ja też zrobiłam taki napis, ale bardzo fajnie przejrzeć sobie właśnie takie stare, mm, takie stare literki, stare napisy, żeby zobaczyć właśnie ten, po-, ten, ten postęp, co tam, co zmieniło się od tamtej pory. Właśnie to, te zdjęcia niektóre postowałam Wam ostatnio, bo ostatnio mało pisałam, ale mam sporo starego materiału, więc mogę też stary materiał tutaj Wam wrzucać od czasu do czasu. A tutaj co było dwa razy? A to jeszcze tutaj pisałam. A, a tańcowała igła z nitką, a tutaj jest deszcz jesienny, tak. Fajnie to wygląda. I to, to nie jest, to nie jest jakieś perfekcyjne, tu każdy, każda litera jest krzywa i to nie jest ładne, ale, ale wspólnie tworzy, myślę, że piękną całość i e, piękną kompozycję i bardzo ładnie to wygląda. Tutaj oszukane, nie oszukana, to jest brush lettering i, i teraz w ogóle już inaczej piszę. Więc to się też wszystko zmienia.
Dobrze. No i tutaj. Dobrze, to ja już, żeby nie przedłużać, będę kończyć. Mam nadzieję, że przyłączycie się do, wsp- do wspólnej zabawy. Czekam na Wasze prace. Jeszcze napiszę na pewno jakiś post dla tych, którzy nie chcą tego wszystkiego słuchać albo nie mogą słuchać. I do zobaczenia w kolejnych, w kolejnych nagraniach, bądź też w kolejnych postach. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.